Cześć, mam na imię Michał i prowadzę pasieki Leśny Bursztyn. Zabrałem Was tu dzisiaj po to, żeby przedstawić Wam, jak wygląda zimowla. Tak się nazywa w żargonie pszczelarskim okres zimowy, kiedy to pszczółki wpadają w taką delikatną hibernację, można by to nazwać, i przygotowują się do następnego sezonu. Na początek pokażę Wam, co się dzieje wokół pasieki jednej, drugiej, tak chociaż pokrótce naświetlić, <laughs> jak wygląda śnieg, jak sobie zwierzęta radzą w tym okresie, a później zapraszam Was z powrotem, ponieważ przygotowałem dzisiaj dwa rekwizyty. Jednym z nich jest ramka pszczela, taka podstawowa, jeszcze nawet nie odrutowana, później wkleja się tu różne węzły i balon. No to co, widzimy się za chwilę. Zima to taki okres testowy dla wszystkich zwierząt. W tym okresie padają te najsłabsze, a te silne zdobywają nowe doświadczenie, które pozwoli im nie tylko przetrwać w następnym okresie zimy, ale i przede wszystkim przekazać swoje geny, mocniejsze geny przetrwania swojemu potomstwu. Co one zrobią, jak będę szedł w ich kierunku? Chyba nie. A dobra, wiecie co, o, już mi podziękowały za moją obecność i sobie poleciały. No to ja też lecę.
Witam ponownie. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że pszczoła miodna jest jedynym owadem, który zimuje w rodzinie, a zimowla to najtrudniejszy etap w życiu każdego pszczelarza. Od niej zależy, czy pszczoły przetrwają, od pszczelarza, jak przygotuje pszczoły, czy te pszczoły przetrwają. Zima to może dziwnie zabrzmi, ale w świecie pszczelarskim zaczyna się już niejednokrotnie w lipcu. Pod koniec, w środku, niektórzy być może już nawet na początku lipca przygotowują swoje rodziny i nazywa się to tak zwanym tuningowaniem rodzin pszczelich, tak żeby je dobrze przygotować w okresie bezpożytkowym do jak najlepszego przetrwania zimy. A żeby naświetlić Wam ten temat troszeczkę lepiej, dlaczego tylko pszczoły zimują w rodzinie, nie mam pojęcia. Jedno tylko wiem, że osy, nie wiem jak szerszenie, zimują w ten sposób, że zimuje tylko i wyłącznie matka unasienniona, matka osa, która później sama zakłada gniazdo. Zazwyczaj są dwa rodzaje osy, osy ziemne i osy takie powiedzmy dachowe. I zakładają one takie malutkie gniazdo, same wychowują kilka larw, same je karmią, składają te jajeczka przez tą na wiosnę, same je wychowują, a później te robotnice, one stają się te larwy później robotnicami, które już przejmują pałeczkę powiedzmy od tej matki i ona daje sobie spokój z wychowem, zajmuje się już tylko i wyłącznie czerwieniem. Także bardzo taka dziwna sprawa, ale praktycznie zimuje tylko i wyłącznie jedna matka osy. I to jest, wiecie co, straszne. Jesteśmy tu w tej chwili przed jednym z uli. Ja mówię dość cicho i będę zachowywał się oczywiście tak bardzo stonowanie, tak żeby tym pszczołom nie przeszkadzać. Nie jest to dobry okres na to, żeby tu przychodzić, jakoś się drażnić, ponieważ każde uderzenie, każdy jakiś tam niepokój, hałas na pasiece może wytrącić się z takiej hibernacyjnej równowagi. Wyobraźcie sobie, że ten ul w środku ma kilka takich ramek, prawda? W zależności od siły rodziny daje się tych ramek od nawet trzech, to jest duża akurat ramka, ale nawet od trzech no, do nawet dwóch korpusów składających się z takich ramek. To już jest bardzo, bardzo duże gniazdo. I tu trzeba się wyjątkowo dobrze opiekować taką rodziną, żeby później zagospodarować ten potencjał, który one w sobie noszą. Ale dobrze, wyobraźmy sobie, że ten ul składa się z takich ramek, prawda? W środku tam jest oczywiście woszczyna, jest pokarm, który podaje się tym pszczołom przed zimowlą, bo musicie wiedzieć, i to jest podstawa do świadomości każdego konsumenta miodu, że pszczoły produkują ten miód po to, żeby konsumować go w okresie zimowym. Spożycie tego miodu to około 20 gram dziennie podczas jakiejś takiej normalnej zimy.
I często spotykałem się z różnymi odbiorcami miodu, którzy myślą, że pszczoły tak po prostu produkują miód. Nieprawda, nie na tym to polega. Pszczoły owszem, ten miód zbierają, noszą pyłek, odkładają go sobie, ale tylko po to, żeby go później skonsumować. I one nie wiedzą o kimś takim jak pszczelarz, który zabiera im ten miód, ale w zamian za to musi dać im coś w zamian. Jeżeli by tego nie zrobił, te pszczoły prawdopodobnie, <laughs> no nieprawdopodobnie, nie przetrwałyby. Szczęście pszczół polega też na tym, że są takie pożytki jak na przykład spadź, miód spadziowy, który jest wydzieliną mszyc, które żerują na liściach albo igłach różnych drzew liściastych i iglastych. I zimowanie na takim pokarmie jest bardzo niebezpieczne. Na czym to polega? Słuchajcie, to jest podstawa w ogóle świadomości każdej zimowli, a więc wyobraźcie sobie, że normalna pszczoła w czasie swojego życia, kiedy rodzi się powiedzmy w maju lub na początku maja, ona ma szansę przeżyć ledwie 30 dni. Od urodzenia i ten okres jej zbierania tego pokarmu trwa tydzień, raptem tydzień, 7 dni. I przez te 7 dni one zapracowują się na śmierć. To przykre, ale nawet bez udziału pszczelarzy to się dzieje po prostu w naturze. Podstawą wiadomości jest również to, że matka pszczela potrafi składać w tej chwili już nawet po 3,5 tysiąca jaj dziennie. To jest 30 deko pszczół dziennie. No to wyobraźcie sobie, jak one by tak narastały i tak dużo by ich przybywało, to te ule musiałyby być gigantyczne. To oczywiście nie zdarza się w Polsce. Polska gospodarka nie jest aż tak bardzo rozwinięta, nie w sensie zacofania, ale pożytkowym. I być może dobrze, bo im więcej mamy takich zróżnicowanych i mniejszych areałowo, powierzchniowo pożytków, tym lepiej dla naszych pszczół. One wtedy mają dobór różnych witamin, różnej jakości lub różnych, powiedzmy, nazwijmy to, protein. To tak jakby człowiek żył albo ciągle na warzywach, albo ciągle na mięsie. I jedno i drugie jest złe. Gdzieś tam trzeba wcisnąć te białko, gdzieś tam trzeba wcisnąć ten tłuszcz w różnej postaci. Tu oczywiście nie mówię nic, nie mam nic przeciwko wegetarianom. Dobrze, ale posłuchajcie. Więc to jest podstawa, że te pszczoły w czasie letniego okresu, tego takiego bardzo intensywnego rozwoju potrafią żyć raptem miesiąc. Ale w czasie zimowli te pszczoły mogą żyć nawet 8, być może nawet 9 miesięcy. Jest to około 250 dni. I w tym czasie, powiedzmy takiej wydłużonej zimy, Pszczoły potrafią się nie załatwiać, nie wydalać tych wszystkich kału, które tego pożywienia, czyli kału, nie wydalać przez kilka miesięcy. Jeżeli kiedyś były czasy, że w grudniu przychodziła zima, a odpuszczało dopiero na początku marca, a i to potrafiło nie pozwolić pszczołom na oblot, który powoduje to, że pszczoły wylatują po prostu z ula, załatwiają się i wracają, bo pszczoły to wspaniałe zwierzęta, które nie załatwiają się we własnym ulu. Dlatego ten miód jest sterylny. Słuchajcie, one są tak sterylne, jak, no nie wiem, kurczę, jak te różne sale operacyjne. Przecież propolis ma działania bakteriobójcze. Był pierwszym takim produktem, świadomym produktem człowieka, który działał odkażająco. A wiecie, że pszczoły potrafią tak robić, że jeśli znajdą coś w swoim ulu, co im się nie podoba i co może być powodem jakiejś infekcji, to one po prostu to zapropolisują. I wtedy to już, powiedzmy, mumifikuje się, tam nie ma dostępu powietrza i jest to czyściutkie jak łza. A więc słyszeliście, te pszczółki potrafią żyć 250 dni, przy czym różnica jest gigantyczna, prawda? 30 a 250, 270, a ten okres tego spożywania pokarmu, który nagromadzą sobie tutaj podczas jesiennego karmienia pszczół, to przeżywa każdy pszczelarz, no chyba że ma jakieś bardzo dobre pożytki, które pozwolą mu na to, żeby takiego karmienia nie przeprowadzać. To się również oczywiście zdarza. Ale posłuchajcie, przez te 4 miesiące one tam sobie siedzą, konsumują ten pokarm i wiecie co, no i krzątają się. <laughs> Nie wiedzą, co z sobą zrobić. No wiedzą, oczywiście doskonale wiedzą, co mają zrobić. One mają tak ugrzać matkę, żeby ta matka nigdy nie zmarzła, bo to również potrafi się zdarzyć, że w czasie zimy matka po prostu przemarznie i przestanie składać jajka na wiosnę i wtedy prawdopodobnie taka rodzina, jeżeli pszczelarz tego nie zauważy, się osypie na 100%. Dobrze, słuchajcie, ale wróćmy teraz, co dzieje się w ulu. Ja Wam pokażę tutaj na przykładzie moich uli i jest to tak. Przede wszystkim jest to dennica. W dennicy jest siatka, od spodu tam można sobie do tych pszczółek zajrzeć. Przeleciała sikorka. Ona mnie nie lubi, ja jej też nie, bo ona wyżera pszczoły od spodu. I teraz wyobraźcie sobie, że tam jest siateczka, tam jest dostęp powietrza, bo ta cyrkulacja musi być, prawda? Także teoretycznie tego zatworu tutaj na wlotku w ogóle mogłoby nie być. To jest takie zrobione, gdybym czasem wylądował w szpitalu, nie było mnie tu przez 2 tygodnie, a był jakiś okres ocieplenia i po to, żeby one mogły sobie tutaj wychodzić. Ale cała wentylacja odbywa się przez spód tego ula, prawda? I teraz posłuchajcie. To jest pusty, powiedzmy, nazwijmy to takim pustym korpusem. Tu w środku znajduje się powietrze, które powoduje również to, że przede wszystkim podczas silnych wiatrów, kiedy tam nawiewa pod tą dennicę, żeby tam nie powstawały jakieś wiry powietrza, a nawet jeśli one powstają, to one nie sięgają do gniazda, które znajduje się tutaj wyżej, prawda?
Tutaj na tym przykładzie nie będę oczywiście tego ula otwierał w tej chwili, bo jest zbyt zimno, żeby im przeszkadzać, ale wyobraźcie sobie, że tutaj jest kilka takich ramek, prawda? I te pszczółki sobie wiszą. To raz z przodu, to raz z tyłu. O, oczywiście w miarę spożywania pokarmu. No oczywiście ta wędrówka pszczół zaczyna się od spodu, także na jesień, na koniec zakarmiania, podczas pierwszych takich powiedzmy chłodnych, zimnych nocy, te pszczoły owiązują się nawet tutaj pod spodem, na tych kilku ramkach i później konsumują ten pokarm, który tutaj sobie nagromadziły i potem podczas jakiejś odwilży znowuż sobie gdzieś tu zmienią miejsce i znowuż idą do góry i tak aż do spożycia całego ładunku, powiedzmy, zapasów. A więc tak, wracamy teraz konkretnie do tego zimowania. Wyobraźcie sobie, że kłąb zimowy pszczół, im zimniej robi się na zewnątrz, tym bardziej on zbija się w taką kulę. Kula to znowuż, tak jak plaster pszczeli jest, komórki pszczele są taką strukturą bardzo wydajną, nośną, tak kula jest bardzo wydajna, jeśli chodzi o utrzymywanie ciepła. Wyobraźcie sobie, że podczas tych mrozów, albo zacznijmy powiedzmy od takiej niższej temperatury. Podczas niższej temperatury w okolicach zera, która jest bardzo dobrą temperaturą do zimowania pszczół, ta temperatura na zewnątrz kłębu, powiedzmy takiej dużej kuli pszczół, znajdującej się na kilku takich ramkach, sięga około 15 stopni na zewnątrz. Przy czym w środku ta temperatura już waha się od 25 do 30, być może paru. Nie wiem, oczywiście nie ma w tej chwili jakichś jasnych i wyraźnych opracowań naukowych, takich, które znowuż obaliłyby wszelkie teorie na temat zimowli. No ale czekamy na nie, bo musicie wiedzieć, że to, co dzisiaj wiemy na temat pszczelarstwa, za 5 lat prawdopodobnie już będzie nieaktualne. Ale dobra, wracamy oczywiście do tych ramek i wyobraźcie sobie, że ta kula tutaj sobie siedzi, prawda? Ta kula, jest to kula powiedzmy średnicy no, około 25 cm. To jest taka już silniejsza rodzinka podczas mrozów. I teraz Wam przedstawię na podstawie tego drugiego rekwizytu. O, powiedzmy, że to jest taka właśnie fajna elipsa. Świetnie ten balon to odzwierciedla. I teraz tak, ta kula znajduje się tutaj, prawda? Tutaj jest kolejna ramka, tutaj następna i ta kula znajduje się taka. I to jest powiedzmy te 0 stopni. Ona jest taka duża. Ale teraz zobaczcie, co się stanie z tym balonem, kiedy przyjdzie temperatura około minus 15, 18. Zobaczcie, zmalał, prawda? I tak dzieje się w rodzinie pszczelej, w tym kłębie. Kiedy ta temperatura na zewnątrz staje się jeszcze niższa niż wcześniej, ten kłąb się zbija. Ale teraz pokażę Wam, co się dzieje, kiedy temperatura rośnie.
O, proszę bardzo. Taki wielki, kurczę, jest ten kłąb. Wtedy staje się. Czyli reasumując, podczas jakichś większych mrozów ten kłąb tak się bardziej zbija do siebie i utrzymuje tą matkę, która znajduje się w centralnym punkcie tego kłębu, dokładnie na środku, wewnątrz tego kłębu. On ją grzeje, a kiedy ta temperatura, przepraszam, kiedy rośnie ta temperatura, ten kłąb staje się większy, bardziej taki rozluźniony, nie potrzeba aż takiego grzania, a kiedy ta temperatura spada, ten kłąb się zwyczajnie zacieśnia. Teraz wyobraźcie sobie, o kurczę, zobaczcie, naprawdę jest zimno. Balon nawet nie chce odpuścić. <laughs> Ale zwiercza. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda słaba i silna rodzina. Jakie to są różnice w kłębach przy tej samej temperaturze. Także bierzemy w tej chwili miejmy na uwadze to, że ciasnota tego kłębu jest jednakowa. Zobaczcie. No, przesadziłem. <laughs> Dobrze. To jest kłąb, który mieści w sobie około kilograma pszczół. No, może nawet, o, gdzieś taki. To jest taka kula, 15, około 15, no nie wiem, może do 18 centymetrów. Teraz i to jest 10 tysięcy pszczół, kilogram. O, to będzie już taka rodzinka słuszna, taka średnia powiedzmy, około 2 kg pszczół, idealna do jakichś mniejszych uli. Ale teraz Wam pokażę, jak zimują, jak potrafią zimować rodziny w dużych ulach, które pozwalają im się mocno rozwijać, nawet na kilku korpusach. Takim ulem jest Dadant albo Langstroth. To są wielkie ramki, bardzo duże ramki, taka wielka ramka. Bardzo ciężka zresztą, jeżeli jest tu bardzo dużo pszczół i czerwiu. Ale teraz zobaczmy, jak wygląda wielka rodzina. Ale wiecie co, nie uda się, on na pewno pęknie. Nie, nie będę próbował, bo jak pęknie, to mnie jeszcze pszczoły przestraszy, a tego bym przecież nie chciał. Ale wiecie co? Taka będzie mniej więcej średnica, <laughs> nawet większa. Może być taka duża. Taki duży kłąb wielki. Wyobraźcie sobie, taka piłka wręcz jak do koszykówki, gdyby ją tu przymierzyć. Dlatego takie bardzo duże, silne rodziny, około 40 tysięcy pszczół, 4-kilogramowe pszczoły, bo tak się liczy, 10 tysięcy pszczół to kilogram tych pszczółek, potrafi zajmować dwa korpusy, takie duże. Wiecie co, to jest potęga, taki ul jest nie do dźwignięcia. Ale są takie.
Warto wspomnieć jeszcze o tym, że najlepsza temperatura, już to wspomniałem, być może nie tak dość dokładnie, ale najlepsza temperatura do zimowania pszczół to około 0 stopni. W Kanadzie lub w Rosji, z tego co wiemy, moje informacje sięgają moja wiedza sięga takich informacji, że tam, gdzie temperatura spada poniżej 40 stopni, te pszczoły zimowane są w specjalnych magazynach klimatyzowanych lub ogrzewanych właściwie <clears throat> w okresie zimowym, żeby te pszczółki po prostu przetrwały. Wyobraźcie sobie, że u nas temperatura 45 stopni przy systemie, kiedy jest dennica odsłonięta, czyli tutaj jest siatka, te pszczółki mogłyby po prostu zamarznąć. <clears throat> Więc najlepszą temperaturą do zimowania jest około 0 stopni. A wiecie, co potrafi być zabójcze dla pszczół? Wbrew pozorom temperatura wyższa i spadająca poniżej 0 stopni. Pszczoły podczas zimowli wpadają w taką, one nie śpią, one wpadają w taką hibernację. I najgorsze jest to, kiedy one od tej takiej stałego kłębu, powiedzmy to tak jak w nocy, spada nam temperatura, nagle znika nam ogrzewanie i budzimy się, bo jest za zimno, prawda? I musimy się rozgrzać. Albo nad ranem, kiedy ktoś tam odpali to ogrzewanie, czy jakiś piec, czy ciepłownia puści znowuż te powietrze i nagle okazuje się, że jest za gorąco. I znowuż się odkrywamy, znowuż się budzimy. I tak samo reagują pszczoły. W czasie tej jednej stałej temperatury one zachowują się zawsze tak samo. Wy tego nie będziecie w stanie słyszeć. Ja w tej chwili też tego nie słyszę, ale kiedy przyszedłbym tu i zachował się bardzo cichutko i przyłożył ucho do tego ula, to ja słyszałbym taki szum. Właściwie takie to nie bzyczenie, to jest taki jednostajny szum, jak w lesie podczas wiatru, tylko że oczywiście taki delikatny. W zasadzie to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć na temat tej zimowli. Mój sztuczny rój troszeczkę osłabł. Zabieram ramkę i biorę się do pracy. Nie wiem, czy wiecie, ale dla pszczelarza okres zimowy to okres bardzo ciężkiej pracy. Już nie na pasiece, ale w pracowniach pasiecznych, tudzież jakichś warsztatach, bo musi w tym okresie przygotować niejednokrotnie kilkaset lub kilka tysięcy takich ramek. Nie tylko je wyprodukować, ale i oczyścić, przygotować i zaprawić węzą, która jest zalążkiem komórek pszczelich. Mam nadzieję, że podobało Wam się to, co powiedziałem. To wszystkie moje wiadomości, jakie posiadam na temat zimowli. Być może coś tam jeszcze przeoczyłem, ale to jest chyba pokrótce wszystko, co chciałem Wam przekazać. No to trzymajcie się do następnego filmiku. Na razie. Mamy numer. Cześć, Sarenko. <laughs> Moja droga.
To taka kurczę nagroda chyba. Po całym tygodniu poszukiwania zwierząt. <laughs>